Szurubur, szurubur. Do naszego pryzmatu wpada białe światło metody zuchowej. I co z niego wypadnie? Jak już wiecie, kolorki. Jaki kolorek dzisiaj? Ostatni, czyli fioletowy. A co idzie z fioletowym? No tak, środowisko rówieśnicze. I te na placu, i najbliżsi przyjaciele, i te w gromadzie, i te w szkole. Podczas zabawy, hobby, nauki i całego swojego życia. Tu wchodzi i nasza gromada, i nasze zwyczaje, sporty, hobby, zainteresowania i wszystko inne. Wszystko ładnie nam opisuje książeczka sprawności. Od czego zaczyna? Od umiejętności ręcznych. Malarz, plastyk, rzeźbiarz, kronikarz. Ci, którzy umieją ładnie pisać, mogą właśnie kronikę prowadzić i potem ta sprawność. Fotograf. Jak nic, możecie zatrudnić jednego z zuchów, żeby wam dokumentował to, co się dzieje na waszych zbiórkach. Muzyk, czyli od tych, co lubią grać, albo umią, albo się uczą. Mistrz gier i zabaw, do prowadzenia zabaw na zbiórkach. Aktor, charakteryzator, dekorator, czyli wszystko to, co potrzebne jest do i małego, i wielkiego teatru zuchowego. Kukiełkarz, śpiewak, technik teatralny. To już brzmi poważnie. Strażnik skarbca, tudzież ten, który się opiekuje totemem. Tancerz. I zaczynają się sportowe. Ogólnosportowa, piłkarz, mistrz kółek dla rowerzystów i rolkarzy, delfin dla pływaków, Gimnastyk. Często przyznawany na zimowiskach i innych wyjazdach za udział w gimnastyce. Olimpijczyk, jak chcecie zrobić wielkie zawody zuchowe. I w końcu wilczek, czyli jak nic poznawanie obrzędowości i historii zuchów. Także pamiętajcie, fioletowy to środowisko rówieśnicze. Szkoła, kumple na placu, a